Siemanko widzowie, witajcie w którymś już tam odcinku z Minecrafta. Dzisiaj spróbujemy w tym pierwszym odcinku, nie z serii Minecrafta, ale ogólnie z tej teraz serii z Minecrafta, spróbujemy pokonać Smoka Endu. Już kiedyś próbowałem na kanale, ale mi się nie udało. Skończyłem na Netherze. No ale teraz spróbujemy to zrobić. No, widzicie, już mi się stworzył świat, nie wiem, gdzie jestem. Oczywiście pod wodą. Czemu ja mam tak mało życia? Nie pytam. Bo ja dawno w Minecrafta nie grałem, nie? Boże. Dobra. Zaczniemy sobie jak losowy gracz Minecrafta od zebrania drewna. Dobra. Kolejne drewienko. Cyk. Dobra, wystarczą. Cyk, pyk. Pyk. Dobra, widzowie. Wykopię sobie trochę kobelka. Jakby ktoś nie wiedział, co to jest za ruda, to to jest miedź. Nie? Dobra, kopiemy sobie tych 17 tego kobla. Dobra. Dobra, widzowie, jeszcze sobie trochę nakopię. Już mieć tego kobla. Dobra. Dobra. Jeszcze jednego, bo tak patrzę. No. Dobra. Nie, gdzie jestem tu? Bum. Dobra. No mieczyk, kilo, siekierę. Na łopatę mi nie starczy tego. Cyk, pyk. Cyk, dobra. To. Ale jedzonko, okej, widzowie. Jak się wychodzi? Dobra. Czekajcie, widzowie. Bum. Dobra. Nie pytajcie, co ja robię. Dobra, zbierzemy sobie jeszcze trochę drewna, na kolczykiem.
Jest już nasz pierwszy kurczaczek pieczony. Dobra, pyk. Tu możemy dorzucić ten kilo. Dobra. Pyk, zostawiam przedmioty. Cyk, dobra, może to nie morderca, ale dobra. Pozdrawiam serdecznie Najmana, Miniona, Szympana i Radkę. Sewerego Radkę. Inaczej Karła. Drugiego Karełka. Dobra, pozdrawiam was wszystkich widzowie z mojego kanału. Wszyscy jesteście najlepsi i chciałbym poinformować. Na 100 subskrypcji na moim kanale będę rozdawał skina za 100 złotych. Więc warto subskrybować, bo może wy będziecie tym szczęśliwym subskrybentem. Co to? Arbuzy. O, arbuzy widzowie, arbuzy. Tak, 6 arbusiów. Dobra. A jeszcze. Tam jest węgiel w ogóle, widzowie. Nie wiem, wiem, że ten trochę chyba słabo gram według was, no ale widzicie, no czasami. Dobra. Zachęcam też do subskrybowania, bo warto, no, naprawdę, to nic nie kosztuje, a pomaga się rozwijać kanałowi. Zostawcie subika i lajka też, ale pamiętajcie, nasze złote hasło to jest: kto nie subskrybuje, ten na Kaczyńskiego głosuje. Dobra, cyk, pyk. Mam troszkę. Pyk. Tam pójdę, to może tam żelazo będzie. Tych. Tam. Dobra, płyniemy. Dobra.
Jeżeli coś się zaczynają pokazywać. Co ha. Dobra, widzę ją. To jest pustynia. To jest węgiel, ale żelaza nie widzę, widzowie. Jest to tylko magma i tam jest chyba zrujnowany portal. Tak, tam jest zrujnowany portal, to zaraz sobie do niego pójdziemy. Tak, żelaza nie ma. Nie ma tu żelaza. Nie, myślałem, że to żelazo, a to nie żelazo. Dobra, widzowie, coś sobie stajmy po portaliku. I wiecie, co jest nielogiczne w Minecrafcie? To, że macie na przykład złoty kilof i możecie nim wykopać złote rudy. O kurna, złote jabłeczko. No i dużo tych samorodków złota, obsydian. Dobra, to mamy potrzebny cyk. Silk touch. Uuu, dobra. No i firebola. Bu. <laughs> Jak ja lubię takie coś robić. Dobra. Lecimy dalej. To jest w ogóle fajnie, nawet czasami. Ja zawsze czasami jak miałem się budować, to zawsze na takich coś się budowałem. Aha. Dobra. Zjem. No tutaj nawet nie będzie nic. Znaczy może być ten, ale... Dobra, wezmę sobie tutaj trochę drewna. Może nam się przydać. Wiecie, zaraz sobie zejdę do kopalni. Dobra. W razie czego to nie jest. To jest tryb normal. Na hardkorze to jest tamta seria, pierwsza, którą jeszcze sam prowadziłem, ale już jej nie będę prowadził, bo niestety już nie mam tego świata. To jest ten problem. Na pustyni czasami lubię się osiedlać, ale to jest takie, widzowie, no trochę słabe miejsce na osiedlenie się, bo tutaj prawie nic nie ma oprócz trzciny. O, są ci. Są te małpiszony jedne. No, ukradniemy ich. Szczerze. Dobra, myk, pyk. Co jest? Dobra, cyk, jeszcze zrobimy sobie szybko, szybciutko tarczę. Dwie sztabki. Pyk, pyk. Deski. Nie pytajcie, co to. Deski. Deski, deski, pyk. Tarcza, cyk. Dobra. Mamy tarczę, widzowie. Lecimy na nich. No jeszcze zrobiłem tarczę, dlatego że może być tak, że oni mogą mnie normalnie sobie po prostu zabić i tyle, nie?
Ja go nagrywam w środę, a ten film chyba wlatuje w czwartek. Tak, wlatuje w czwartek. To myślę, że gdzieś ten będzie Zbychu, czyli golem. Golem Zbyszek. Tam gdzie oni są, tak myślę. W tych czasami ich klatkach są tam przechowywane żelazne golemy, nie zielone golemy. Te. Dobra, myk, pyk, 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 pyk. Są czy nie ma ich? Jest dwóch Zbychów. Opa. Ten nie będę szedł. Noc się w ogóle robi, widzowie. Wiecie co? Czekajcie chwilkę. Pominę tylko moc. Dobra, widzowie, już jestem. Widzicie, tutaj się właśnie wkopałem. Tylko no, już jest. Jest, nie chcę strzelić, dobra. Dobra, został. Kurde. Aha, i se zginął sam. Siebie. Ubijemy z tych Zbyszków. Tu jest trzy golemy, to są trzy golemy. Najpierw ich wypuścić, żeby sobie ich zabijać. Żeby tych pillagerów pokonywali. Serio, nie mam praktycznie już jedzonka. Jest tyle Zbyszków. Zajączki tu są. Ale dobra, to jest drewniane. Nie potrzebuję. Dobra, my. Zeszłem. Serio? Kto tutaj ten blok postawił? Halo. Dobra, widzowie. Wchodzę. Wchodzę. Miecz w łapę. Jest tylko? Halo? Chodzę trzech Zbychów tam dałem. To żelazo będzie. A, tam dwóch, o, dwa. I tu jest trzech. Dobra. Co jest? Ziemniaczki. Zmieniamy róg. O. To. Róg żem zdobył. Zobaczymy, jak gra. Dobra, no ładnie.
Dobra. Jeszcze troszeczkę sobie rzucimy. A gdzie to? Tam jest piramida. Widzowie, kurde. Dobra. Zejdę, powalczę sobie z nimi. Widzowie, ja zaraz przyjdę, tylko z nimi się powalczę. Ech, widzowie, udało mi się wygrać. Mogę się chyba jakieś jedzonko było w piramidzie, nie? Bo ziemniak, bo na ziemniak nie chcę używać tego złotego jabłka. Halo? Jest to? Nie? To dobrze. O! Co to się stało? What the hell? Ja mam patyki, pochodnie mogę zrobić. Słuchajcie, co się tu stało, widzowie? Serio, ja tego nie robiłem. Co jest? Nie rozumiem, widzowie. Naprawdę nie rozumiem. Skąd to się tutaj wziął? Ja przecież tego będę tak długo kopał. To jest... O kurczę, rzecznik. Jeden emerald. A siodło też weźmiemy, bo nam się może przydać. Więc nie pytajcie, co to jest. Dobra. Nie pytajcie naprawdę, co to jest, widzowie, bo już mnie denerwują z tego playa. Pytajcie, po co ja biorę kości. Niedługo chyba zamykam mój kanał. Dobra. Dobra, widzowie. To tyle na ten odcinek. Żegnajcie. Papa.